Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie chcę się z Wami podzielić przepisem na kolejne po prostu rewelacyjne ciasto. Jest to ciasto hucułka. Co to za ciasto? Jest to ciasto składające się z kruchego, z kruchych spodów z dodatkiem dżemu porzeczkowego, orzechów oraz bezy z dodatkiem kisielu wiśni-, malinowego. Te spody są przełożone kremem kajmakowym. Ciasto wyglądem bardzo przypomina panią Walewską, pychotkę, jednak smakuje trochę inaczej. Ciasto jest po prostu rewelacyjne, bardzo eleganckie, wysokie, mięciutkie, wręcz rozpływa się w ustach. Idealnie nada się na każdą okazję, szczególnie Wam je polecam na jakieś takie specjalne okazje, jakieś imieniny, jakieś imprezy rodzinne, bo naprawdę robi wrażenie. Wspaniale smakuje, jest bardzo delikatne, kremowe. Tutaj mamy dużo fajnych elementów w tym cieście, bo i chrupiące orzechy, i chrupiące ciasto, i delikatną bezę, i kremowy krem, także bardzo gorąco Wam to ciasto polecam, jest jedno z najpyszniejszych, także zapraszam serdecznie po przepis. Tutaj macie listę składników potrzebnych do przygotowania naszej hucułki. Pod filmem również macie listę składników. Na początek zrobimy sobie ciasto na nasze spody. Składniki na spody dajemy sobie do miski i zagniatamy ciasto. Można to zrobić rękami albo robotem z hakiem. Masło bądź margaryna powinna być zimna i pokrojona na mniejsze kawałeczki. Ciasto kroimy sobie na dwie części i później z każdej części odkrawamy jeszcze jedną czwartą. Czyli mamy mieć dwie większe części i dwie mniejsze części. Każdą z części dajemy sobie do woreczka i wie-, mniejsze części dajemy do zamrażarki, a większe do lodówki. Ja sobie ciasto przygotowałam dzień wcześniej. Teraz zrobimy sobie spód pierwszy, drugi będziemy robić identycznie. Ciasto, które było w lodówce, yy, wałkujemy, podsypujemy oczywiście wcześniej blat mąką i delikatnie wałkujemy i, i wkładamy do blaszki wyłożonej yy, papierem do pieczenia. Następnie smarujemy to ciasto połową dżemu porzeczkowego. Możecie użyć dżemu malinowego. Następnie posypujemy to połową orzechów. Orzechy powinny być tak dosyć grubo posiekane. Następnie robimy bezę, czyli trzy białka. Ubijamy sobie na sztywno i stopniowo, jak już będą ubite, dodajemy cukier. Chwilę to miksujemy, żeby nam się cukier rozpuścił. Dodajemy dwie łyżki kisielu oraz ocet. Chwilę miksujemy. Masa ma być taka ciężka, bardzo gęsta.
Następnie wykładamy naszą bezę na orzechy, bardzo delikatnie sobie to rozsmarowujemy. I wyciągamy z zamrażarki tym razem pierwszą, tą mniejszą część ciasta. Trzemy na tarce o grubych oczkach i posypujemy naszą bezę. I tak przygotowany spód wstawiamy sobie do nagrzanego do stu siedemdziesięciu stopni piekarnika, grzanie góra-dół, bez termoobiegu. Pieczymy jakieś trzydzieści minut. Identycznie przygotowujemy sobie drugi spód. Mamy mieć dwa takie same spody. Teraz przechodzimy do przygotowania kremu, którym będziemy przekładać nasze spody. Budynie gotujemy sobie w siedemset pięćdziesięciu mililitrach mleka. Nie słodzimy tego, ponieważ słodycz kremu da nam masa kajmakowa. Następnie masło w temperaturze pokojowej ucieramy sobie na puch i dodajemy stopniowo budyń, który też musi być w temperaturze pokojowej. To jest bardzo ważne, żeby Wam się krem nie zważył. Wszystko dokładnie miksujemy i następnie dodajemy masę kajmakową. Ja miałam taką puszkę, która ważyła czterysta gramów. Jeżeli kupicie taki, który ma pięćset gramów, też może być, nie ma problemu. Wszystko dokładnie miksujemy do połączenia. Powstanie nam taki piękny, puszysty krem kajmakowy. No i następnie, kiedy nasze spody już będą zimne, przekładamy je kremem. Dokładnie smarujemy pierwszy spód i przykrywamy drugim. Leciutko dociskamy i tak przygotowane ciasto wstawiamy sobie do lodówki na pewno na całą noc, tak żeby nam się to wszystko pięknie namiękło, stężało, żeby nam się smaki przegryzły. Następnego dnia ciasto po prostu przepięknie się kroi, to jest bardzo takie stabilne ciasto, bardzo podzielne. Nic nam się tutaj nie rozlewa, ciasto można kroić na takie piękne, równiutkie kawałeczki. Przepięknie ono wygląda w przekroju, bardzo jest eleganckie, wysokie i smakuje po prostu rewelacyjnie. Jak już wcześniej wspominałam, idealnie nada się na każdą okazję. Też jest to super ciasto na święta, już niedługo Boże Narodzenie, no jeszcze troszkę czasu zostało, ale no też idealnie się nasza hucułka na tą okazję nada. Bardzo gorąco Wam to ciasto polecam, koniecznie musicie je wypróbować, jeżeli jeszcze go nigdy nie piekliście. Z tego przepisu wychodzi idealnie, mięciuteńkie, wysokie, bardzo podzielne. Ciasto jest przepyszne. Bardzo, bardzo gorąco Wam je polecam i życzę Wam smacznego.